W Sandomierzu odbyła się 14. Ogólnopolska Konferencja Naukowa dedykowana podmiotom związanym z energetyką. W tym roku spotkanie zorganizowano pod hasłem "Gaz w energetyce – realizacja i eksploatacja bloków gazowych i gazowo-parowych". Trzydniowa konferencja składała się z wykładów, paneli dyskusyjnych oraz wizji w terenie mającej na celu zobaczenie konkretnych instalacji. Konferencja naukowa to przede wszystkim wymiana poglądów, doświadczeń oraz dyskusja o bieżącej sytuacji na rynku. Głównym organizatorem konferencji w Królewskim Mieście było wydawnictwo Nowa Energia, a partnerem wydarzenia stała się elektrociepłownia Stalowa Wola. Zmiany na rynku oraz rozwój wielu technologii sprawiają, że temat gazu w energetyce jest bardzo rozbudowany. Rozmawiano m.in. o sytuacji na rynku, perspektywach na kolejne lata oraz prezentowano przykładowe inwestycje.
To przede wszystkim spotkanie fachowców z branży i wymiana doświadczeń, tak? Powstaje inwestycja, ona ma jakieś już przechodzi swój okres rozwoju, są doświadczenia z jej eksploatacji, no i zjeżdża się branża, żeby podzielić się tymi doświadczeniami, posłuchać, jak przeprowadzać te inwestycje, jak nie popełniać błędów, które być może się przytrafiły przy tego typu inwestycjach. No i przede wszystkim, tak jak wspomniałem na początku, to jest wymiana doświadczeń eksploatacyjnych. Branża gazowa w Polsce nie jest aż taką wielką branżą, bo tych elektrociepłowni dużych jest kilkanaście, ale mamy ponad 80 osób zgromadzonych, wszyscy praktycznie przedstawiciele prawie wszystkich elektrociepłowni tych gazowych w Polsce.
Osobiście miałem okazję być poprzednim razem w Warszawie, spodobało mi się, więc gdy otrzymałem zaproszenie od organizatorów, nie wahałem się przystąpić w tej roli. Oczywiście jest to doskonała okazja do wymiany doświadczeń, zarówno jeżeli chodzi o eksploatację takich jednostek, tak jak na przykład w Stalowej Woli, gdzie eksploatujemy blok gazowo-parowy i kotłownię gazową, ale też mówię, do poznania ludzi, wymiany informacji, także jak najbardziej jest to miejsce, gdzie takie rzeczy mogą się tutaj dziać.
Konferencja naukowa miała także na celu omówienie wszystkich dostępnych możliwości, bo wedle wytycznych Unii Europejskiej w kolejnych latach ma nastąpić stopniowe odchodzenie od węgla i stawianie na inne rozwiązania. To rodzi wiele pytań, wątpliwości oraz obaw. Każda inwestycja wiąże się z wydatkami, dlatego przedstawiciele branży energetycznej chętnie dzielili się swoimi doświadczeniami.
Przyszłość należy do gazu, z tym, że pytanie, jak długo i jak w wielkiej skali. Na pewno gaz ma być ważnym komponentem miksu energetycznego, chociaż powoli gaz ziemny, bo to gdzieś tam pod spodem możemy rozumieć jako elementy związane z gazem jako paliwem, no powoli może być to gaz pochodzenia bezemisyjnego, czyli gaz ziemny, nazwijmy go w cudzysłowie zielony. Mogą być to inne gazy typu biogaz, które no, tę proweniencję też zieloną posiadają.
Może być wreszcie wodór jako paliwo przyszłości, który, no tutaj tak się składa, że Nowa Energia, która jest organizatorem tej konferencji, zorganizowała kolejną konferencję w cyklu, która będzie dotyczyła energetyki wodorowej i przyszłości energetyki wodorowej. Natomiast w zeszłym roku w ramach cyklu konferencji dotyczących energetyki gazowej, czy gazu w energetyce dokładniej, była mowa i o wodorze, i o gazie.
Podmiotów, które decydują się na zmianę profilu swojej działalności, jest coraz więcej. Jednym z nich jest Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Sandomierzu. Spółka jest gotowa wprowadzać nowe rozwiązania i dlatego pierwszy raz mogła być na tej konferencji zaprezentowana.
Konferencja jest typowo dla energetyków. Ważna dla Sandomierza, ponieważ uruchomiliśmy w tym roku <clears throat> silnik kogeneracyjny i dlatego tutaj jesteśmy. Gdyby nie ten silnik, no nas by nie było, bo tematyka energetyczna, tak? Do tej pory PEC eksploatował tylko kotły węglowe, natomiast od lutego w Sandomierzu nie używa się już kotłów węglowych, nie pali się węgla, ciepło pochodzi z silnika kogeneracyjnego zasilanego gazem ziemnym, przy czym jest też wytwarzana energia elektryczna i ciepło. Dlatego też tutaj właśnie jesteśmy. Do tej pory jeździłem na tę konferencję ucząc się. Dzisiaj będę mógł też pochwalić się swoimi inwestycjami.
Mimo tego, że rzeczywiście w zeszłym roku mieliśmy kryzys energetyczny, który szczególnie się objawił na rynku gazu, to jednak gaz odgrywa coraz większą rolę w transformacji polskiej energetyki. Powstaje coraz więcej jednostek gazowych i ten trend mimo wszystko wydaje się, że się utrzyma. Być może on się zmieni, jeżeli pojawią się na horyzoncie inne źródła wytwarzania. Tutaj mam na myśli mały lub duży atom. Ale tak naprawdę takie jednostki właśnie gazowe są potrzebne, żeby równoważyć brak produkcji energii z źródeł niesterowalnych tutaj, czyli mówimy tutaj o farmach fotowoltaicznych czy farmach wiatrowych, tak?
Na ogólne funkcjonowanie branży energetycznej wpływ mają ludzie z różnych grup oraz środowisk. To naukowcy, firmy oferujące komponenty oraz rozwiązania technologiczne oraz spółki zajmujące się produkcją i dostarczaniem ciepła i energii.
Są dwie strony, które uczestniczą w konferencji. Tak są praktycy, czyli ci, którzy prowadzą tę instalację, tak również są dostawcy technologii. Tak? Oni też tutaj mają dużą rolę, odgrywają, dlatego że eksploatacja tego typu urządzeń wymaga jednak znajomości wysokiej technologii, prawda? To są sprawy, które trzeba na bieżąco realizować, trzeba z najnowszymi trendami, że tak powiem, postępować, aby te urządzenia były jak najbardziej sprawne, bo to przede wszystkim o to chodzi, i efektywne, prawda? Bo dzisiaj ta efektywność jest kluczowa, bo jak coś jest efektywne, to i ta energia nas mniej kosztuje jako odbiorców już na samym końcu, no i przede wszystkim ta niezawodność dostaw ciepła, prawda? Nikt z mieszkańców nie chciałby, żeby podczas zimy nagle zabrakło ciepła albo prądu, także to jest clue Tej dyskusji, można powiedzieć. Takie słowo modne jest predykcja, prawda, czyli przewidywanie tego, co się może wydarzyć, prawda, czyli dzisiaj firma oferująca jakieś rozwiązania z zakresu IT, czy nawet smarowania urządzeń, posiada takie aplikacje, wdrożenia, które predykcyjnie przewidują, kiedy ewentualnie może zdarzyć się teoretycznie oczywiście awaria, więc jesteśmy jakby krok do przodu przed tą awarią, co jest na pewno dla eksploatatorów bardzo ważną rzeczą. Można zaoszczędzić pieniądze, no i przede wszystkim nie dopuścić do niepotrzebnej przerwy.
Temat jest ważny, bo z jednej strony zmiany w energetyce są nieuniknione, a z drugiej po sporym kryzysie energetycznym i ogromnym wzroście kosztów bieżącego funkcjonowania dominuje dość ostrożne podejście. Kluczowym czynnikiem, który może decydować o sytuacji w kolejnych latach, jest trwająca wojna na Ukrainie.
No niestety musimy z tego węgla wyjść. Niektóre spółki mają bardzo ambitne plany już do 25 roku, czyli za niespełna 2 lata wyjdą całkowicie z węgla. No my musimy tutaj myśleć też o tym, tak aby powietrze w Sandomierzu było czyste, tak aby niestety, ale z tego węgla wyjść.
Wszyscy ci, którzy posiadają elektrociepłownię, tak jak Stalowa Wola czy PEC Sandomierz, elektrociepłownie gazowe oczywiście, no muszą na tym rynku dobrze funkcjonować, bo wszyscy wiemy, jaka jest cena gazu i muszą sobie z tymi problemami radzić, więc na pewno tutaj dyskusja będzie też oficjalnie, tak jak i ta w kuluarach, gdzie te informacje są cały czas wymieniane podczas spotkań.
Gaz jest paliwem kapryśnym, to znaczy podatnym na impulsy rynkowe i tak się składa, że w zeszłym roku mieliśmy do czynienia z ekstremalnymi cenami, jeśli chodzi o gaz. One sięgały poziomu zupełnie niebotycznego z punktu widzenia możliwości produkcji energii elektrycznej. Spowodowały zresztą zawirowania te ceny gazu również na całym rynku energii elektrycznej. W tym roku ceny się uspokoiły i w tej chwili wracamy do takiej sytuacji w miarę stabilnej, mam nadzieję na dłuższy czas.